Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem Fanmail. Bardzo lubicie oglądać te filmiki. Widzę to po Waszym odzewie, ponieważ piszecie mi w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, na Facebooku, na Instagramie, że bardzo lubicie oglądać te filmiki i że Wasze paczki znajdują się na nich, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem. Paczek jest naprawdę bardzo dużo, ponieważ od odcinka Fanmail trochę przesyłek do mnie dotarło, ale pierwsza rzecz, nie dotarła do mnie żadna pocztówka. No może wakacje sobie skończyły, dlatego nikt już nie wyczytał pocztówek, ale nieważne, mam dla Was dzisiaj trochę do pokazania rzeczy. Zapraszam Was do oglądania. W tamtym odcinku nie miałam ani nożyczek, ani noża, a dzisiaj mam taki malutki, słodziutki nożyk do otwierania przesyłek. Dobrze kroi, nie chciałam brać takiego dużego, bo no... Dobra, i pierwszą przesyłką, jaką dzisiaj tutaj mam, to jest taka przesyłka, nie wiem, o, od Zuzanny z Zielonej Góry. Znalazłam taką pocztówkę i tutaj jest napisane: nie bójmy się marzeń, one są częścią naszego życia. Zuzia narysowała mnie, ale jestem, ale mega, ale naprawdę przypominam siebie. To jest z odcinka ulubieńców, ale Januszek, ale masz talent, o ja. I tutaj przeczytałam w liście, że Zuzia ma 22 lata. Trochę głupio się czuję, że poszłam na ty od razu, bo Zuzia ma 22 lata. Widzicie, nie oglądają mnie tylko osoby w moim wieku, ale też osoby starsze. No ale naprawdę talent masz cudowny. Dalej idziemy i mam takie tutaj prześliczne kolczyki. To twoje klucze do sukcesu. Dziękuję bardzo, ale ten fanart muszę gdzieś tutaj zaraz umieścić. Przez jakiś czas musi być na tym filmiku. Ale i Zuzia, bardzo Ci dziękuję za przesyłkę. Naprawdę, talent masz ogromny, ale naprawdę bardzo Ci dziękuję za kolczyki i za pocztówkę. Zakryję adres. Kolejna taka przesyłka jest od Justyny. Justyna tutaj przesłała mi swoje jak odbicie szminki, swoje usta. Zobaczymy, co w paczce się kryje. Coś słodkiego. Pierwszy raz na tym odcinku. Trochę rzeczy tutaj jest. I pierwszą rzeczą, którą mam, to są takie sticky pomarańczowe. Takie nie jadłam ich, więc wypróbuję. Taka tutaj koperta. Zaraz zobaczymy. Przyda mi się nożyk. Bo nie chce mi się otwierać tego tak normalnie. Bransoletki z gumek muszą być. Zakładam, ale ładne. Fanart Mela Modela. O, Justyna też pięknie rysowała. Włożę sobie tutaj. O tak, o, nie wiem, nieważne. Dla najlepszej youtuberki Meli Modeli Justyna z Wrocławia. Dziękuję Ci, Justyna, za przesyłkę i oczywiście za te sticky orange. Dziękuję bardzo. Oczywiście wszystkie listy paczki, które są w tym odcinku, dostaną ode mnie pocztówkę z Krynicy. Trochę osób jest, ale jeszcze pocztówek trochę mam. Mam 12 pocztówek, dlatego już jednej osobie wysłałam z tamtego Fanmaila, ale jeszcze mi trochę zostało. Nie wiem, o co chodzi. O. Mocno zaklejone. Nie wiem, od kogo jest ta przesyłka na razie. I to tyle. I mam tutaj oczywiście zdjęcia Julki i moje do podpisu. Podwójnie. Dobrze, czyli coś tutaj przeczytam. Wysłałaś mi kopertę ze znaczkiem, dlatego Ci odeślę i Twojej koleżance Dominice na jeden adres Wam odeślę. I tutaj dziękuję Ci za list. Zuzia i Dominika, bardzo Wam dziewczyny dziękuję, pozdrawiam serdecznie. A list przeczytam po odcinku i ja Wam tutaj odeślę wszystko, to sobie tutaj zostawię. Kolejna paczka jest od Karoliny z Ostrowa Lubelskiego. Nie wiesz, coś pięknie pachnie. Ale już widzę co. Karolina przysłała mi świeczki. Ale waniliowe. No naprawdę, mój ulubiony, jeden z ulubionych zapachów świeczek. Kolejną rzeczą jest to bransoletka z Mohito. Naprawdę wiecie chyba, że uwielbiam biżuterię. Taka czarna, taka właśnie młodzieżowa. I tutaj kolejną rzeczą jest jakiś balsam do ust. Tak naturalnie pachnie. Dalej mam takie coś do kąpieli, co było w tamtym odcinku. Nie czuję, ale pewnie będzie ładne. I mam list. Pomadka nieużywana. I tutaj Karolina ma 10 lat i że daje jej pozytywną energię. Naprawdę dziękuję Wam za takie miłe słowa. Naprawdę wpadła jej w gust z takimi prezentami, bo wiesz, że uwielbiam balsamy do ust, wiesz, że uwielbiam bransoletki i kocham palić świeczki. Zapamiętajcie sobie ten moment, to trzeba zapisać w księdze jakiejś w ogóle, nie wiem. Przesyłka jest od chłopaka. Jest ona od Wiktora z Tarnowa. Naprawdę, jak na chłopaka prześlicznie pisze. I tutaj naprawdę nigdy mi chłopak nic nie wysyłał, ale na meetupie też się zdziwiłam, bo dużo chłopaków do mnie podeszło i naprawdę bardzo dziękuję za żelki. Akurat jedne z moich ulubionych Haribo, złote misie. Kolejna rzecz, którą uwielbiam, ja nie wiem, wy chyba naprawdę oglądacie mnie od początku, bo wysłał mi Wiktor gumki. A wiecie, że ja kolekcjonuję gumki do ścierania i chyba oglądałeś Back to School uważnie i mam kolejne dwie gumki do kolekcji. Dziękuję Ci bardzo. Przeczytam, co tu napisałeś. Ale naprawdę, Wiktor, masz ładne pismo. Od Wiktora dla Meli Modeli. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy. Wiktor. Otworzyłam misie Haribo i zjadłam jednego, ale nieważne. Otwieramy następną paczkę. Jest to paczka od Anny z Lublina. No dobrze, zobaczymy. Ale nie mogę rozczytać, czy to jest na pewno Anna, bo tu chyba jest napisane Manna. Pożycz. O! O tak. Już się boję.
By Hania. A, Hania, a nie Manna. Hanna! Przepraszam. Hanna, nie Manna. Ale przyjaciel ze skarpetek. O, jak ładnie zrobione w ogóle. Paczka jest też starannie zrobiona. Nie mam niestety nożyczek. Pierwszą rzeczą, jaką znalazłam, jest to przyjaciel ze skarpetek. Bardzo miło. Będę miała przyjaciela ze skarpetek. I widać, że sama zrobiłaś, więc no kreatywność tutaj widziana dobrze. Dalej do kubeczka. Już chyba wiem, o co chodzi. Albo budyń, albo kisiel, albo ciasto. Kisiel, frugo, dwa frugo z kawałkami owoców, dwa kiśle, bardzo dziękuję też. I tutaj coś tak słodkiego jak ty. Jestem słodka. Uuu. Nie, ty mnie utuczysz, dziewczyno. Stałam batonika. Batonika. Super. Rozerwało mi się opakowanie. Tutaj ten nożyk jest mój przebity. O nie, jestem głupia i przebiłam. Dobra, nieważne. Batonik taki czoko-kawowy. Dziękuję. I jeszcze tutaj mam dwie rzeczy i coś na szczęście dla ciebie i Julki. Zawsze przysyła się mi coś dla ciebie i Julki, dlatego myślicie o mojej siostrze. No nie mogę się dobrać, ale są dwa grosiki. No niestety muszę po odcinku się namocować, ale są dwa grosiki. Dziękuję. I naprawdę dziękuję Ci za paczkę. Zobaczymy, co tutaj Hania napisała. Nie Manna, tylko Hania. Uwielbiam Cię, bo jesteś przemiłą osóbką. Nie przestawaj nagrywać. Mam nadzieję, że paczka Ci się spodobała. Oczywiście, że mi się bardzo spodobała. Dziękuję Ci, Hania, za paczkę. I napisane Mela Modela w takim, jakby to nazywać, w takim oceanie. Dziękuję bardzo, Hania, za paczkę. Też trafiłaś w mój gust. Następną paczką, tutaj nikt się nie mogę rozczytać, od kogo to jest. Musimy zobaczyć, od kogo to jest, bo ja naprawdę nie mogę rozczytać. Będę miała sprzątania po was. I otwieramy taśmę. Ale zapakowanie w takim starym stylu. I tutaj jest coś ponumerowane, ale mega, takie sianko jak naprawdę mega zapakowane. I tutaj są ponumerowane i tak ładnie zapakowane w gazetę. Mi się to podoba, naprawdę.
Ale dużo. O, jakaś koperta, rzeczy dużo, ale mega. To wszystko jakoś tak ładnie pachnie. Jedynka. Trochę nabałaganiłam już na tym stole. Pewnie nie wiem, czy coś w ogóle widzicie. Trochę tutaj sprzątam. O. I świeczki kolejne w tym odcinku, tym razem blueberry. Uwielbiam rzeczy jagodowe, czy nie jakieś słodycze, czy jakieś owoce, jagody, zapachy jagodowe to jest coś super. Pierwszą rzeczą świeczki. I nie wiem, co to jest, ale to są chyba jakieś takie ciasteczka. Nie wiem, zobaczę, ale nie widziałam, dlatego wypróbuję. Kolejna trójka, ale ciężkie, ale ciężkie. Co to może być? Ale super. Świnka, skarbonka. No ekstra. No to musi być napis świnka, skarbonka. I zobaczymy. O! Oj, i tutaj mam, w czwórce był budyń Nesquik. Jest mój ulubiony budyń. Oczywiście czekoladowy, bo ja nie lubię waniliowego. Znaczy nie przepadam. I galaretka malinowa. I tutaj jest oj, list, szukamy listu. Od kogo takie pyszności, od kogo takie rzeczy super. Przesyłka jest od Emilki i Kamili z... Nie napisały skąd, ale dziękuję. Dziękuję Wam, dziewczyny, i tutaj przeczytam Wam list. I tutaj dziewczyny napisały na końcu, do czego to wszystko ma mi służyć. Skarbonka, abyś zawsze zbierała pieniądze na cele charytatywne, tak jak robiłaś to w filmie Amelka dla Amelki. To jest wielki, bo nadal będę zbierać na cele charytatywne, a ta świnka mi w tym pomoże. I też pomysł, jeżeli nie widzieliście filmiku Amelka dla Amelki, to zachęcam. Nie będę się teraz rozgadywać, ale no pomysł cudny. I dalej świeczki, aby pachniało w Twoim domu. Oczywiście będzie pachnieć jagodami. Galaretka i budyń, coś słodkiego na deser. Coś z krainy lodu. My bardzo to lubimy. I tutaj na koniec wysyp zawartość koperty na siebie. Się odsunę tej rzeczy, bo się boję, że to będzie coś strasznego. Dobra, bawimy się. Paczka jest prześliczna. Dziękuję Wam, Kamila i Emilka, za prześliczną paczkę. Bałagan znika ze stołu. I ta przesyłka jest od Julki. Wy macie taką kreatywność, wszystko jest tak ładnie zapakowane. Oczywiście folijka, żeby nic się nie zepsuło. Kokardka. Oczywiście żelki. Jakie żelki? Słodycz, czyli dwa lizaki dla Ciebie. Bardzo dziękuję. O, i trochę tu rzeczy mnie czeka. Coś do ust.
Perłowa pomadka. No oczywiście kocham pomadki, zbieram pomadki. I dostałam kolejną, zaraz zobaczę, jakaś Nivea perłowa. Ale mega. Ale zapach. I tutaj mamy następne rzeczy. Sama robiłam, tu jest coś własnoręcznego. Wow! Czy to są piłeczki dla kota? Czy może takie, ale ładne. Jest napisane: Mela, proszę, odeślesz mi pocztówkę z twoim autografem i autografem twojej siostry Julki. Oczywiście, że ci podeślę. Tutaj zostawiłaś też kopertę, dlatego na pewno odeślę. I oczywiście też konfetti jest. I tutaj jeszcze mam rzeczy jakieś. Mela Modela, piękny fanart. Proszę odpowiedz na te pytania. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to teraz to pudrowy, różowy, miętowy i jasny fioletowy. Czy przyjedziesz do Radomia, żeby spotkać widzów? Na razie nie planuję, ponieważ jak będę organizowała takie spotkania, to na pewno Wam napiszę, ale na razie nie planuję jechać. Jak lubisz LM w skali 0 do 10? Jak lubię Angelikę? No, Angelika, spotkałam się z Angeliką i miałam ją przyjemność poznać. I Angelika się wydaje miłą osobą, sympatyczną i no, każdy ma inne zdanie, ale ja określę no tak no 10 na 10, no nie wiem jak to opisać, w jakiej skali, czy jak się ubiera, czy co, ale Angelika jest spoko osobą. Miałam ją okazję poznać na spotkaniu z moją siostrą, które wygrałyśmy w konkursie i naprawdę wydaje się przesympatyczną osobą. Otworzysz tę paczkę na odcinku. Oczywiście, że otworzę, ja każde paczki otwieram. Oliwia z Rumia. Coś takiego. Oliwia. I od Oliwii mam trochę rzeczy. Zdjęcie do podpisu, oczywiście. Znaczek, oczywiście. Adres, oczywiście. I zdjęcie do podpisu, oczywiście, że tak. Tutaj Rumia, dwie pocztówki. Dziękuję. Piękna Rumia. Nie byłam nigdy. Planeta Stylu. Tutaj jest do Planety Stylu, dlatego przekażę Julce, nie będę czytać. I tutaj do mnie. Mela Modela. Bardzo dziękuję Ci za piękny list, Oliwka, i za całą przesyłkę. I tutaj znalazłam jeszcze coś takiego z gumek. Oczywiście kolejna rzecz z gumek. Mam bransoletki i mam taką truskaweczkę. Bardzo dziękuję i Oliwka, oczywiście Ci odeślę wszystko. Ostatnia przesyłka, którą mam dzisiaj do Was do pokazania, ponieważ ten filmik będzie chyba trwał z pół godziny. I to jest przesyłka, nie wiem od kogo, ale jest tutaj napisane: to ważne, szybko dostarczyć. Zobaczymy. Też mocno zaklejone, chyba klejem. Zobaczymy. Czuję, że jest bardzo ciężka ta przesyłka. Będę o tak wyjmować, bo nigdy tak nie wyjmowałam. Koperta.
O! Coś do jedzenia. Dla twoich piesków. Na pewno Snapi i Sabrą się ucieszą. To są jakieś takie long. Dobrze, bo moje nie lubią takich twardych bardzo. Dziękuję. Coś dla piesków. Podziel się z przyjaciółmi. Coś dużego. Milka dla ciebie i Planety Stylu. Oj, na pół będzie. Jedna z najlepszych ulubionych moich czekolad z Milki. Ona, no nie określę wam. Na pewno na długo nam starczy, bo jest bardzo duża. Naprawdę. Ach, jakie wy macie pomysły. I chętną rzeczą jest to dla... Na niej możesz się przytulić. Aha, czyli to jest poszewka. Ja myślałam, że to jakiś ręcznik, ale ładna. Idealna do mojego pokoju. I naprawdę list jest od Dominiki. I powiedziałeś, że bardzo lubisz Planetę Stylu, też bardzo Ci dziękuję. Dzisiaj już dziękuję za oglądanie. To by były już wszystkie paczki, listy i przesyłki od Was. A ja jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam za każdą przysłaną paczkę, list. Nawet chociaż list to jest dla mnie naprawdę, że piszecie, że... Dziękuję. Jesteście wielcy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.